Witam ponownie na kanale. Jeszcze raz o tej dioramce, co będę kończył wcześniej. O, wicher, grom, orzeł i ta jaskółka. Dokupiłem sobie J S C, jak wspomniałem, pasażerowi marynarze statków pasażerskich. Do tego mam zało-, załoganci marynarki wojennej i żołnierze. Kupiłem podwójnie. No i damy tutaj stoliki, krzesła i leżaki do statków pasażerskich. No i myślę o tutaj dać wszystko. Na tym. No i do tego stukasy i Messerschmitt B F sto dziewięć. To trzeba sobie je wydrukować. Tak jak wspomniałem wcześniej. O, żeby było parę samolotów do tego. Także myślę, komplet by był. Naprawić muszę maszty, bo mi się uszkodziły przy przeprowadzce, że trochę jest roboty ostatnio, nie powiem. Odłożę ją z powrotem na bok. O, tu będą takie półki porobione. Na razie dałem sobie na równo z, z biurkiem, ale tu będzie jeszcze jedna na większą, z podstawką taką stojącą. No i tu jeszcze ze trzy cztery pójdą, zobaczymy, jak się wymieści. Tu mam taką ławeczkę do ćwiczeń, co kiedyś też mówiłem. No i na następnym filmiku opowiem o tych makietach, co ustawiłem. Pozdrawiam serdecznie, hej!